Siema, z tej strony Barxxx. Właśnie sobie pomyślałem, a co gdyby taką niedzielną serię prowadzić wydruki trzy D albo poniedziałkową, żeby poprawić humor. Napiszcie, kiedy na przykład by się takie najbardziej wam pasowało, kiedy by takie odcinki się pojawiały i w jakiej formacie. Bo jak na razie nagrałem cztery godziny z wydruku, z ośmiogodzinnego wydruku, ponieważ <laughs> nagrywałem telefonem, a nie, nie, nie zmieści się ośmiogodzinny filmik na moim telefonie niestety, bo zajmuje to zbyt dużo pamięci i też przesyłanie trochę za dużo trwa. Póki co kamerki nie mam. Więc pomysł kolejny byłby taki, że na przykład godzina, powiedzmy pierwsza godzina wydruku by była tak pokazana, a potem z każdej godziny dziesięć minut wydruku. No i też by było przyspieszenie, nie musiałoby być takie duże jak tu, tutaj jest. Mam nadzieję, że nie będzie zacinać, bo niestety ja mam takie nagranie, że zacina. Ale to mam nadzieję, że to tylko u mnie jest spowodowane. Dobra. No i jak możecie zauważyć, to jest drukarka F D M, czyli drukuję tu nakład P L A. Kolor niestety losowy mi przyszedł i po prostu szkoda mi tego wyrzucać. Żywiczna za niedługo się pojawi, ponieważ uchwyt się pojawił. Mam też taką obracalną tą stół. Być może nawet się zabawię technologię skanu trzy D. Być może Was też to zainteresuje. Może też zainteresuje drukowanie czołgów. Ale to myślę, że lepsze efekty wyjdą na F D, raczej na żywicznej technologii, czyli drukarce. Chociaż nagrywanie żywicznej drukarki też to jest właśnie cięż-, cie-, niezbyt ciekawy temat, bo o ile F D M się jak tako rusza, no to żywiczna jedzie w dół, w górę, w dół, w górę. I za bardzo nie widać tego wydruku. Dopiero po jakiejś tam godzinie to wych-, wy-, wychodzi z wanny. No a w szczególności jeszcze wydruki, które dłużej idą, na przykład o dokładność tam powiedzmy tysiąca, o, bo mam ustawiony pięć tysięcy. Znaczy nie, nie tysiąca, co, coś pokićkałem. Aż tak, tak dużej dokładności moja drukarka nie ma, ale można tam wejść do tam do dwóch tysięcy i no około trzech. Przy, ale to wszystko zależy od ustawień. Tu widzicie, już to jest po czterech godzinach wydruku. Musiałem światło zapalić, bo niestety, ale no jak widzicie, wszystko chodzi ładnie. E, tak, tylko powiem, po lewej stronie ty-, tym żół-, e, białym, to co, czym się rusza, to co nie powinno się tak, e, ruszać, ale to jest też przyspieszone. Jest suszarka, w której znajduje się szpula. No i do szpuli wychodzi to do B M G, ekstrudera, to jest prze-, To, to są silniki krokowe, a ekstruder B M G ma przełożenie jeden do trzech, czyli jeszcze większa dokładność, bo w zwykłym miałem, dokład-, miałem ustawioną ilość kroków tam koło setki, a w tym mam czterysta dziesięć, czyli macie większą dokładność wykonywania rzeczy. Też powiem tak ciekawskich, nie zawsze miałem te szyny. Szyny mam właśnie od niedawna, co sprawia, że drukarka może szybciej drukować, bo jakby jeździła na kółkach, no to pewnie prędkość by miała sześćdziesiąt tylko, a tu mamy setkę akurat ustawioną, więc i nie, nie, prędkość jeżdżenia bez, y, y, podawania filamentu jest akurat trzysta, więc też jest spora różnica, powiedziałbym dwukrotna od tego, co miałem wcześniej ustawione. Napiszcie, czy Was też takie techniczne sprawy interesują, czy raczej tylko wydruki. Na pod koniec będzie pokazane zdjęcie, takie trochę na szybko robione, żeby pokazać, jak to wygląda. Jak widzicie, bez problemu drukarka sobie radzi z gwintami. Stojak też dodrukuję za chwilę. No i też po pierwsze drukarka wolniej jeździ na dolnych warstwach i górnych. Jeszcze ostatnio miałem taki problem właśnie, że niestety, ale była różnica pomiędzy jedną osią a drugą. Chodzi o wysokość lewej i prawej stronie dwa milimetry, to akurat było bardzo dużo. Musicie pamiętać, drukarki to też maszyny C N C. I prawdopodobnie też za niedługo też będę innym materiałem drukować, więc też będą innego rodzaju wydruki. I teraz tak sobie się zastanawiam, jakie, pamiętajcie, że dam wam linka do strony, możecie napisać, co was interesuje, żebym wydrukował, ale nie przesadzajcie, bo nie wszystko będę w stanie wydrukować. A to z braku materiału, a to może też z braku odpowiednich dysz, bo też trzeba na to zwracać uwagę. Dobra, i za chwilę zobaczycie koniec, końcowy efekt. To drukarka wyjechała, skończyła tą pracę. No i teraz tak to wygląda. Napiszcie, co o tym sądzicie. Uchwyt fajnie działa. No, cały wydruk osiem godzin trwał. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.